Cześć wszystkim. Dzisiaj będzie krótki filmik odnośnie śniegu na daszkach, tak zwanych czapek, odnośnie gryzoni, e, które strasznie mi się tutaj dobierają, jeżeli chodzi o ten rok. Wcześniej nigdy nie miałem takich problemów. Zima pełną parą, jak widać. Byłem przed chwilą zobaczyć, co tam u styrodurków słychać. Tutaj, jak widać, bliżej takiego lasu tutaj mam pola dookoła, wszędzie. E, no i co? No i w tym roku jest problem z gryzoniami. Muszę znowu iść trutki dołożyć. Już chyba, nie wiem, któryś raz, może trzeci, czwarty dokładam tej trutki. I to dosyć dużo, bo biorę zawsze pełną garść tych saszetek. Zresztą zaraz wam pokażę jaki. No niepokoi mnie to bardzo. Mam nadzieję, że w środku nie ma myszy. Tylko e, pojawią się jakieś cieplejsze dni. Będzie temperatura w granicach pięciu do siedmiu stopni. Wtedy będę polewał kwasem szczawiowym. No i co? No i przy okazji e, zobaczę, zobaczę, czy gdzieś myszy nie mam w ulu. No jeżeli by była mysz, no to jeżeli rodzina by przeżyła, załóżmy, e, do lutego czy do marca, no to trzeba ją od razu łączyć, bo z takiej rodziny to nic nie będzie. O ile przeżyje. Dobra. Łączę się za chwilę. Jak widać u mnie e, śniegu z jakieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów jest. Pauza. No jeszcze się zatrzymam tutaj przy tych ulach drewnianych. E, tutaj te wlotki nie są odgarnięte, nie odgarniałem śniegu, bo te dennice są osiatkowane. E, czapki są tak zwane ze śniegu na daszkach. I e, tego śniegu oczywiście nie zgarniam. No to jest dodatkowa izolacja, a mało osób, osób o tym wspomina. To jest, można by to porównać do pszenicy na polu. Jeżeli będzie duży mróz, a nie będzie śniegu, to tą pszenicę zmrozi. E, tak samo, do czego tutaj chciałem nawiązać, no tak samo mi się wydaje tutaj jest z ulami, że jeżeli ten śnieg jest, załóżmy będzie te pięć do dziesięciu centymetrów na daszkach tego śniegu, to wydaje mi się, że to ciepło trochę trzyma, jest lepsza izolacja. No, a tutaj e, poodgarniałem śnieg, bo w tych trzech ulach mam e, pełne dennice nieosiatkowane, to żeby ta wentylacja była, wiadomo. No, ule powinny być już zabezpieczone przed gryzoniami. Tutaj, kurczę, o tym jednym zapomniałem. A postaram się niedługo tutaj coś przybić, bo już nie miałem e, żadnej zasówki.
No, także dzisiaj będzie taki krótki filmik. Chciałem nawiązać do tego, do tych tak zwanych czapek na daszkach. No, wydaje mi się, że raczej nie powinno się tego śniegu zgarniać. A tak jak wspominałem, mało osób, mało osób o tym mówi na filmach. No dobra, tutaj zostawimy te pszczółki w spokoju. One tutaj są zabezpieczone poza tym jednym ulem. Trutkę mam. Worek jest brudny, takie saszetki niebieskie. Idę zanieść tam do tych styrodurów. Tam przeważnie miałem jakieś problemy z gryzoniami. A w tym roku to jest jakaś masakra. Nie spodziewałem się, że tak mi się tam będą myszy dobierały. Może nie tylko myszy, może jakieś szczury. Nie, przypuszczam, że szczur to by zaraz dziurę tam wygryzł dużą. Raczej, raczej myszy, z reguły myszy się dobierają do uli. I też te malutkie <clears throat> ryjówki, czy jak one się tam nazywają. W sumie to mi się podoba taka pogoda. Słońce świeci. Śniegu jest dosyć dużo nasypane. No ale dobrze, dobrze, że ten śnieg jest, bo tak w zeszłym roku były mrozy. Nie było tego śniegu, troszkę mi tam pszenicę ozimą przymroziło. Możecie dać znać w komentarzach, jak tam u was jest w tym roku z gryzoniami. Czy macie taki sam problem, jak u mnie występuje. Ja odkąd mam pszczoły, no nie miałem jeszcze takiego problemu, żebym musiał tyle trutki e, dawać pod te ule. No i co jakiś czas ta trutka znika. No, wziąłem teraz w takim woreczku, mam tam jeden styrodurek pusty i gdzieś sobie to schowam, a do tej butelki sam obciętej e, włożę tam garść i mam nadzieję, że jak tu przyjdę za parę dni czy tam za tydzień, to już nie będzie e, wybierana ta trutka. No ileż można. No, w międzyczasie tradycyjnie zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało, do subskrybowania mojego kanału, co mnie w ostatnim czasie bardzo cieszy, jak tych subskrybentów przybywa. Co prawda o pszczołach mało kręcę, no ale teraz mamy taki okres, że w zasadzie nie ma o czym kręcić. W polu się też prace pokończyły. To e, no nie ma w związku z tym za bardzo o czym kręcić. Ostatnio o psie tam coś nagrywałem. Zaczęło się podobać ludziom. Myślę sobie, czemu nie. No, piękną tutaj scenerię mamy. Ładnie drzewa ośnieżone. Jak widać, tutaj nie nagrywałem na samym początku. Nie miałem wcale zamiaru dzisiaj filmu kręcić.
Trutka wyjedzona do zera. Za chwilkę przejdę tam dalej, zobaczę, czy tam jest tak samo. No, tego już nie będę kręcił, mi druga ręka potrzebna. W takim razie e, uzupełnię trutkę. Tak jak jeszcze raz wspomnę, bo to jest e, bardzo ważne. Kiedyś odśnieżałem te daszki, co było dużym błędem, ale to był pierwszy rok, jak miałem pszczoły. Teraz zostawiam. E, no i jest taka poduszka. Także troszkę lepiej to ciepło moim zdaniem trzyma. No, w takim razie żegnam się z wami. Zapraszam do oglądania filmów. Jeszcze raz do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podoba, i do subskrybowania mojego kanału. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, cześć, hej.